Pamięci, nie? Żeby spamiętać dokładnie i...
Coś ci powiem, trzeba też umieć opowiadać. Ja niedawno mówiłem, cud w Kanie Galilejskim, wiecie, Chrystus zmienia wodę w wino. No i drugi dzień wesela, wiesz, wszyscy leżą, kurczę, popici, pomarnowani.
To co tylko się trzyma.
A Wojtku, ty to w kufelku lubisz, nie?
Tak? A dla mnie może być i w wiadrze. Co myślisz o tym, Waldek?
Nie wiem, ja w adwencie nie piję.
A to się w poście nie pije, w adwencie można.
A to od jutra adwent, nie?
Nie, od dzisiaj, od dzisiaj, od dzisiaj,
Czy od dzisiaj? Od jutra, od jutra.
On chyba ma kalendarz wtedy zaznaczone jest, nie?
od dzisiaj.
Już popołudnie to.
<laughs>
To dzisiaj.
Waldek tam kalendarz sobie robił.
Bo są kalendarze różne, gregoriański, jakiś tam inny, rozumiesz, to może jest i jakiś waldemarski.
Słuchaj, Olbrychski jak występował w Moskwie, miał ze sobą opiekuna i ten opiekun powiedział, mówi, że jestem pułkownikiem KGB, ale mówi, godzina 9 po występach, mówi, rano on przyjeżdża, przynosi flaszkę, a Olbrychski do niego mówi, słuchaj, mówi,
Trzeba kawałek siekiery wziąć, wiesz? Jest, no. Przynajmniej tych pierwszych dwóch niech wejdzie z tym.
dżentelmeni piją dopiero po południu.
Pierwszych dwóch. To będzie.
A ten się poprzyglądał, mówi, ale słuchaj, a w Tokio która godzina?
Lesiu, weźmiesz to? My we dwóch weźmiemy pierwsi. O, jako lodołamacze rozbija się Waldek szybko.
Nie, to może jak na froncie kto z tyłu się wycofywał, to...
<laughs> To ja pierwszy, to ostatni.
<laughs> Dokładnie.
W takim razie. Bo wypijemy po wyjściu.
Dobra, to będzie ostatni.
Ktoś tam niech mierzy czas.
To czekamy na nich, idziemy?
Ty, idziemy, idziemy, oni dojdą.
Może dojdą.
Dojdą, może dojrzeją. Ja to wolę się napić, jak wyjdę.
Ten.
Do mnie.
O, bo zaraz będzie.
Zobacz, teraz będzie chyba głęboko.
Mi też się nie chce wchodzić.
Jest sporo lodów. 4 stopnie woda i lód. To jak coś, to chyba ten termometr przekłamuje, nie?
4,5 pokazuje w Passacie.
No to jak może być lód? 4,5. O popatrz, ale głęboko wlazłeś.
Wilka do mnie. Wilka.
Drobno, drobno rąb, bo
To ostatni ten kapuś.
Idziemy dalej, żeby się wszyscy zmieścili.
Tak. On chyba to był O, tak.
O, tu najgłębiej. Tak.
Panowie!
Udawaj, że ci się podoba. Udajesz, że ci się podoba.
Tak. Najwyżej.
Nie, ale woda jest, ten termometr oszukuje, jest zimniejsza niż w rzeczywistości.
Jest, no, jest chłodniej.
Dobra, nastawiam na ile? 3 minuty?
Teraz nagle jak Waldek wchodzi, minę Waldka.
Będzie syczało tylko. Waldek, Waldek. Uciekaj!
Robert, idź dalej. Pomału tylko.
Ja zaraz się zanurzę, na razie tylko tak.
To dzisiaj nie ma suchara jakiegoś? Nie? Nic?
Suchara?
Nie.
No o, ja już sprzedałem ten właśnie o seksie.
Aż jajka bolą.
O tym, o muzykancie już też opowiadałem.
Co, bo dla mnie to kurwa trochę za płytko, oj.
Tonę, tonę, a ja 2 tony. Też znacie ten suchar.
Pasem! Arek, weźmiesz czapkę? Weź czapkę.
Ja też się zanurzę.
No i cóż.
O! Ile siedzisz, Bartek?
4 minuty. O, w tym momencie.
4.
No.
To my chyba Grzesiu tego.
Zanurzasz się?
Najkrócej
Już jak jestem i tak, tyle to.
No. Ale już
Jeśli mnie nie będzie minutę, to poczekajcie dwie. 4.
Dobra.
Dobra. Idę, bo muszę najlepsze miejsce szukać.
Wika.
Wika, nie Wika!
Nie!
Nie!
Chodź tu. Chodź do mnie. No co ty? Zostań.
Co tak przyciśli? <laughs> Wychodzi?
Zostań.
Nie, ale fajnie, woda się naprawdę przyjemna. Jak tak stoi, to i wiatru nie ma. Zajebiście.
Ty stój. Ci powiem trochę. Nie.